Cześć. Apokalipsa zombie to motyw występujący w wielu grach. Dead Island, Left four Dead, Dying Light czy The Last of Us, a to oczywiście tylko kilka przykładów. Jednakże jedna seria gier w tym klimacie wyróżnia się na tle innych. Pewnie zastanawiacie się, o jaką grę chodzi, bo wcale nie jest podane w tytule. Gra ta ma przede wszystkim satysfakcjonującą rozgrywkę, rozbudowaną fabułę, świetną oprawę graficzną. Czy widzicie tą wodę? A w dodatku wyszła na więcej platform niż w życiu miałem kontaktów z dziewczynami. Plants versus. Zombies, bo o tą grę chodzi, zna chyba każdy. Tak samo jak każdy zna podstawy jej rozgrywki. Sadzimy rośliny, które pomagają nam obronić bazę przed falami zombie. Jedyny mały minus tej ponadczasowej produkcji to poziom trudności, który jest dosyć niski, więc aby go sobie podnieść, pozbędziemy się kilku kwiatów z naszego ogródka i spróbujemy przejść grę bez generacji słońc. Zasady tego wyzwania są proste. Chcemy przejść grę bez używania roślin generujących słońca, czyli tej, tej i tej. Jedyne słońce, jakie będziemy zbierali, to te spadające z nieba, które w poziomach nocnych nawet nie spadają. Zapraszam. Grę rozpoczynamy od trzech poziomów samouczka. Na końcu pierwszego poziomu dostajemy jedną z naszych zakazanych roślin. W drugim etapie grze bardzo zależy, abyśmy ją posadzili. I to bardzo. My tego nie musimy zrobić, bo wystarczy, że zbierzemy wystarczającą ilość słońc z nieba i posadzimy groszek. Na zakończenie tego poziomu dostajemy wiśnię, czyli jedną z naszych roślin one-shotujących praktycznie każdego zombie. Trzeci poziom tego świata nie różni się za bardzo od poprzedniego. Wystarczy, że posadzimy wszędzie po groszku i poziom wygrany. A jako nagrodę dostaliśmy naszą pierwszą roślinę defensywną, czyli orzecha. W poziomie czwartym jedyną różnicą jest uzyskanie dostępu do wszystkich pięciu linii, więc musimy ostrożnie sadzić naszych pomocników. Poziom kończymy z co najmniej jednym groszkiem na każdym lejnie i okazjonalnym orzechu. Poziom piąty to nasza pierwsza minigra, a la kręgle. Minigry to etapy powtarzające się regularnie, które lekko odbiegają od standardowych poziomów. W minigrach często mamy inne zasady zmieniające rozgrywkę. Dobrym przykładem jest ten poziom, gdzie orzech jest znany jako nasze narzędzie obronne. Jednakże w tym poziomie zamienia się on w śmiercionośną kulę do niszczenia. Po wygraniu rundy w kręgle dostaliśmy minę ziemniaczaną, czyli kolejną roślinę one-shotującą większość zombie. Od poziomu szóstego zostają wprowadzeni zombie styczką, którzy przeskakują nad pierwszą napotkaną rośliną. W normalnej grze może nie są oni jacyś super trudni, ale w naszym wyzwaniu przez ograniczone zasoby momentami jest ciężko postawić mu coś na drodze. W tym poziomie wystąpił na szczęście tylko dwa razy i to na tej samej linii, gdzie mieliśmy ustawioną lepszą defensywę, więc poszło bez problemu. Za to w siódmym poziomie nie doceniliśmy jego mocy i daliśmy się dwa razy zaskoczyć na tej samej linii. Kumacie, bo on skacze, dlatego zaskoczyć. I tak, jak pierwszego przyjechała kosiarka, tak już na drugiego nie mieliśmy żadnej obrony. Na szczęście nauczeni poprzednimi błędami przeszliśmy poziom bez żadnych strat. Widzieliście, że przed startem poziomu podczas wybierania roślin gra pyta się was, czy jesteście pewni, że chcecie zacząć poziom bez żadnych kwiatów generujących słońca? W poziomie ósmym zostały wprowadzone wielorykogłowe zombie. Zwykły groszek w starciu jeden na jeden nie ma z nimi szans. Za to mina ziemniaczana po odpowiednio długim czasie przygotowania wysadza go bez problemu.
Przedostatni poziom tego świata jest połączeniem poprzednich poziomów. Bo mamy tutaj zarówno wiaderkogłowych, jak i zombie z tyczką. A nowo odblokowane rośliny, czyli lodowy groszek i podwójny groszek, są trochę za drogie dla nas, aby ich używać. Jednak udało się pokonać ten poziom za pierwszym razem i przejść do ostatniego etapu w tym świecie. Ostatni poziom to wyzwanie, które tak samo jak minigry mają trochę inne zasady. Nie wybieramy tutaj własnych roślin i nie zbieramy słońc. Wszystkie potrzebne narzędzia do wygrania poziomu daje nam gra. Zarówno minigier, jak i wyzwań nie będziemy za bardzo pokazywali w tym odcinku, bo nie mają one wpływu na nasze wyzwanie. Kończąc pierwszy świat dostajemy bardzo ważną roślinę, tego małego grzybka, który jest naszym cichym bohaterem całego etapu nocnego, ale o tym za chwilę. Drugi świat to etap nocny, w którym żadne słońca nie spadają z nieba, a każdy poziom zaczynamy z pięćdziesięcioma słońcami, czyli nie stać nas na postawienie nawet jednego groszka. I tutaj do gry wchodzi nasz mały grzyb. W skrócie, ta roślinka jest O P. Jest darmowa, ma mały cooldown i zadaje tyle samo obrażeń co zwykły groszek. Jedyny minus to jej w miarę mały zasięg, więc mając tę informację możemy zacząć uzbrajać nasz ogródek grzybami. Ale nie jednym czy dwoma na każdej linii, tak jak to było z groszkami. Zamiast tego stawiamy grzyby wszędzie, dosłownie wszędzie, nawet u sąsiada spod czwórki. Mając tak zdominowany ogródek, żaden zombie nie miał z nami szans, a my w nagrodę dostaliśmy drugą z naszych zakazanych roślin. Jak możecie się domyślić, każdy poziom na tym świecie będzie tak wyglądał. I mówiąc to, mam na myśli dosłownie każdy. Nieważne, że gra wprowadza nam zombie z drzwiami w trzecim poziomie, my robimy swoje i sadzimy darmowe grzyby. W czwartym poziomie powrócił zombie z tyczką, który teraz jest jeszcze łatwiejszy, bo mając darmowe grzyby, wystarczy, że na początku postawimy jednego pod nogami, a bez tyczki nie jest on już żadnym zagrożeniem. W poziomie piątym mamy kolejną minigrę, polegającą na zabijaniu zombie wychodzących z grobów za pomocą młotka. W poziomie szóstym został nam wprowadzony zombie futbolista, który sprawił małe problemy, zjadając nam prawie całą linię grzybów, ale po pokonaniu wystarczyło trzydzieści sekund, aby całą linię zapełnić z powrotem grzybami. Co prawda na końcu poziomu straciliśmy jedną kosiarkę, ale nie jest to duża strata, biorąc pod uwagę nasze warunki. Poziom siódmy, no nie zgadniecie, wszędzie grzyby. Chociaż na końcu było niebezpiecznie, bo straciliśmy aż dwie kosiarki. Etap ósmy drugiego świata wprowadza nam disco zombie. Nie możemy go lekceważyć, bo może on respić Meksykańców na innych liniach. Na szczęście nic nie jest trudne dla naszych grzybów. W poziomie dziewiątym grzyby. I więcej grzybów. Przed przejściem do kolejnego świata mamy do ukończenia jeszcze wyzwanie ze wszystkimi roślinami odblokowanymi w nocnym etapie. Trzeci świat przenosi nas do ogrodu z drugiej strony domu. Mamy tutaj sześć linii zamiast pięciu, z czego na dwóch jest woda. Aby stawiać nasze rośliny na wodzie, najpierw musimy położyć tą lilię wodną, która kosztuje dwadzieścia pięć słońc, więc jest to kolejne utrudnienie na naszej drodze do zwycięstwa. Cały czas jednak bierzemy do poziomów naszego małego grzybka. Mimo tego, że w dzień śpi i nie atakuje, to dzięki małemu cooldownowi możemy używać go jako naszego mięsa armatniego do spowolnienia zombiaków. Na końcu straciliśmy jedną linię na wodzie. Myślałem, że kosiarka wszystkich przejedzie, bo to ostatnia fala i będzie koniec poziomu, ale kosiarka się utopiła, jeden przeciwnik pokrzyżował nam plany i musieliśmy zestartować. Jako nagrodę za ukończenie poziomu dostaliśmy gruszkę, czyli kolejną potrzebną nam roślinę one-shotującą zombie. W drugim poziomie powróciło kilku znanych nam zombiaków ze świata nocnego, czyli zombie z gazetą i futbolista, ale mogąc już normalnie zdobywać słońca, które spadają z nieba, nie stanowili oni dla nas żadnego wyzwania. Naszym jedynym czułym punktem była na razie woda, do której chętnie chodziły pływać wiaderkogłowe zombie, których podczas ostatniej fali nasze rośliny nie dały rady utrzymać. Na szczęście kosiarka była gotowa do akcji.
Etap trzeci przyprowadził nam na ogródek zombie nurka, który pływa pod wodą, przez co jest nienamierzalny dla naszych groszków. Jedyne momenty, w których się on wynurza, to gdy musi zjeść jakąś roślinę, więc możemy stawiać mu na drodze przeszkody, by dać czas groszkowi na zestrzelenie go lub zmiażdżyć nurka za pomocą gruszki. Za ukończenie tego poziomu dostaliśmy wodorosty, które one-shotują każdego przeciwnika, ale tylko w wodzie. Poziom czwarty zaskoczył nas dużą ilością wrogów atakujących nas co chwilę, w wyniku czego w połowie fali straciliśmy dwie kosiarki i zanim zdążyliśmy odbudować naszą linię obrony, to przybiegł zombie z tyczką i wleciał jak do siebie. Przy ponownej próbie lepiej rozłożyliśmy nasze siły na każdej linii. Problemem była cały czas woda. Na szczęście dzięki orzechowi udało nam się zestakować wszystkie zombie obok siebie, aby kosiarka mogła zrobić multikilla. Następnym poziomem była minigra z pomniejszonymi wersjami zombie, po ukończeniu której otrzymaliśmy paprykę, czyli kolejną już roślinę one-shotującą zombie, ale tym razem na całej linii. Nowo odblokowana roślina odgrywa dużą rolę w tym poziomie. Przeciwnik, który chce wjechać do nas na podwórko, czyli Zomboni, miażdży każdą roślinę na swojej drodze i zostawia za sobą lód, po którym później przyjeżdża bobsleigh w pełnym składzie. Jednakże papryka zdobyta w poprzednim poziomie, oprócz szybkiego zabijania tego pojazdu, niszczy również lód, dzięki któremu nie musimy się martwić o dodatkowe zombie. Znowu z małymi problemami pokonujemy ostatnich przeciwników na wodzie, kończąc poziom. Przed przystąpieniem do kolejnego poziomu kupiliśmy ulepszenie do kosiarek, dzięki czemu wodne kosiarki będą mogły przejechać całą alejkę bez utopienia się. Poziom siódmy jest identyczny do poprzedniego, tylko został dodany wiaderko głowy. Mimo tego udało nam się go przejść sprawnie. Poziom ósmy ułatwił nam przeciwników na trawie, ale utrudnił tych w wodzie, wprowadzając zombie z delfinem. Przeskakuje on na swoim delfinie nad pierwszą napotkaną na drodze rośliną. Oczywiście nauczeni błędami po zombiaku z tyczką wiedzieliśmy doskonale, jak się z nim uporać. Etap przedostatni w tym świecie to więcej tego, co znamy i widzieliśmy przez cały świat. Zombie z delfinem, no co ja poradzę, przeskoczył nas kurwa dwa razy. Ale nie ma tego złego, bo chociaż zobaczyliśmy nasze nowe wodne odkurzacze w akcji. Poziom dziesiąty, tak jak wiecie już, to wyzwanie z roślinami odblokowanymi w tym świecie. Tak jak kończąc pierwszy świat dostaliśmy grzyba umożliwiającego nam przejście nocy, tak na zakończenie tego świata dostaliśmy jego wodną wersję, która pomoże nam uporać się z nadchodzącym światem. Świat czwarty, czyli mgła. Tutaj obowiązują takie same zasady jak podczas nocy, z różnicą taką, że mamy wodne alejki i mgłę na połowie mapy, przez którą nic nie widzimy. No może prawie nic. Nowo odblokowany wodny grzyb ma takie same właściwości jak jego wersja lądowa, tylko z o wiele dłuższym czasem odnowienia, przez co nasze linie wodne mogą być bardziej wrażliwe. W tym poziomie został wprowadzony również zombie z niespodzianką, który wybucha na dużym obszarze, niszcząc nam rośliny, jeśli nie zostanie w porę zabity. W drugim poziomie nie ma nic nowego, tylko powracający znowu futbolista, którego na ostatniej fali przepuściliśmy pod kosiarkę. Od tego poziomu zaczynają się schody. Na nasz ogródek przyleciał zombie z balonem. Problemem jest to, że nasze naziemne grzyby nie mogą go zestrzelić, a jedyne rośliny zdolne do zatrzymania go kosztują więcej niż pięćdziesiąt słońc, czyli są dla nas nieosiągalne w tym wyzwaniu. Naszą jedyną linią obrony przed nim zostaje więc kosiarka i to wystarczyło, aby ukończyć ten poziom. Za to w czwartym poziomie spędziliśmy najwięcej czasu z całej gry. Przeciwnicy są ci sami co wcześniej, nic nowego, ale jest ich więcej, przez co lata więcej zombie z balonami. Więc nawet jeśli jednego latającego zombie rozjedzie kosiarka, tak gdy drugi przyleci na tą samą linię, to z automatu przegrywamy poziom. Całe szczęście jest na to sposób, a mianowicie szczęście. Wystarczy mieć farta, żeby zombie z balonami przyleciało mało i żeby nie pojawiało się na tych samych liniach co poprzednie. W sumie łatwizna. Wystarczyło tylko restartować i restartować i restartować, aż się uda.
Po około dwóch godzinach nam się udało. W poziomie pojawiło się tylko czterech zombie z balonami i każdy na innej linii. Poziom piąty w ramach relaksu to minigra polegająca na zbijaniu wazonów, w których mogą być zombie lub rośliny. Etap szósty przysłał nam górnika, który przedostaje się przez cały nasz ogródek i zaczyna atakować nasze alejki od tyłu. Może być on lekko problematyczny, ale wystarczy, że zje jednego grzyba i pójdzie dalej, a my już zaczniemy stawiać naszą obronę od nowa, zabijając go po krótkiej chwili. W poziomie siódmym radzimy sobie tak jak w poprzednich poziomach, spamując grzybami i tracąc jedną kosiarkę na wodzie podczas ostatniej fali. W kolejnym poziomie przeskoczył do nas zombie z pogo. Działa on podobnie do zombie z tyczką, tylko że on nie przestaje skakać. Ale samo wykonanie skoku zajmuje mu dużo czasu, więc nasze grzyby są w stanie go wykończyć, zanim przez wszystkie przeskoczy. W przedostatnim poziomie tego świata powrócił nasz Nemezis, czyli zombie z balonem. Na szczęście przeleciało ich tylko dwóch przez cały poziom, dzięki czemu skończyliśmy go za pierwszym razem. Poziom dziesiąty to wyzwanie, w którym gra przez burzę tylko sporadycznie pozwala nam spojrzeć na planszę, więc wiele roślin stawiamy na ślepo. Na nasz ostatni już świat w grze przenosimy się na dach, gdzie możemy sadzić tylko rośliny w doniczkach. Dodatkowo na dachu występuje różnica terenu, więc groszek dużo tutaj nie zdziała. Ale na zakończenie poprzedniego świata otrzymaliśmy kapustę, która strzela górą, więc pasuje tutaj idealnie. W kolejnym poziomie musimy uważać na dwie rzeczy. Pierwsza to zombie z tyczką, któremu ciężko mamy przeszkodzić, bo aby to zrobić, musimy wcześniej postawić doniczkę, która podobnie do lilii wodnych kosztuje dwadzieścia pięć słońc. Drugim problemem są bungee zombie, które spadają na nasze rośliny, zabierając je. My, mając ograniczone zasoby, nie możemy sobie pozwolić na porwanie na przykład kapusty z jakiejś linii czy orzecha. Mimo tego pokonaliśmy cały poziom dosyć sprawnie, odblokowując kolejną roślinę strzelającą górą, czyli kukurydzę. Kukurydza wydaje się być podobną rośliną do kapusty, jednakże kukurydza zadaje mniejsze obrażenia normalne, ale ma szansę na rzucenie kostki masła zadającej takie same obrażenia co kapusta, do tego ogłuszając przeciwnika, więc jest to nasza główna roślina w czwartym poziomie. Powrócił tutaj pogo zombie oraz został wprowadzony zombie z drabiną, który może jej użyć, aby on i inne zombie mogły przejść nad jakąś rośliną obronną. Bardzo dobrym rozwiązaniem na przejście tego poziomu okazał się magnes, odblokowany w poprzednim świecie. Kosztuje on sto słońc, a w dodatku śpi w dzień, więc musimy wydać kolejne siedemdziesiąt pięć słońc na ziarno kawy, aby się przebudził. Mimo tego warto to zrobić, bo zabiera on przeciwnikom większość ich narzędzi, czyli w tym przypadku drabiny, kij pogo czy kask futbolisty. Po kilku podejściach udało nam się wykraść ten poziom, tracąc prawie wszystkie kosiarki. Poziom piąty to jakieś wyzwanie z czomperami i dyniami. Za to w szóstym etapie wprowadzono zombie z katapultą, którego nie możemy lekceważyć, bo strzela on w nasze rośliny, niszcząc je. Dobrym sposobem jest używanie na niego groszki, aby zneutralizować go, zanim wyrządzi nam dużo szkód. Na zakończenie poziomu dostaliśmy parasol, który będzie kluczową dla nas rośliną. W poziomie siódmym, dzięki nowo zdobytej parasolce, możemy chronić naszych kompanów przed nalotami bungee zombie czy ataków zombie z katapultą. Mimo tego kukurydze nie dawały sobie rady z dużymi hordami zombie, bo przez ogłuszenie zombie co chwilę się wyprzedzały i nasze kukurydze zmieniały cele ataku, nie mogąc nikogo zabić. Po kilku nieudanych próbach z kukurydzami zmieniliśmy ją na kapustę. I za pierwszym podejściem przeszliśmy poziom, tracąc dwie kosiarki podczas ostatniej fali.
Przedostatni poziom naszego odcinka był również jednym z trudniejszych, bo na dach wszedł zombie gigant cechujący się na tyle dużą ilością zdrowia, że aby go zabić, trzeba użyć na niego dwie rośliny one-shotujące. W dodatku jednym atakiem niszczy naszego każdego towarzysza i sporadycznie rzuca impa w nasze tylne rzędy. Strategią na ten poziom był powrót do kukurydzy, która jest na tyle potężna, że może ogłuszyć giganta, dając nam trochę więcej czasu na pokonanie go. Drugą ważną rzeczą było oszczędzenie trochę słońc, aby móc szybko użyć gruszki i papryki do zabicia go. Poziom przedostatni w grze, ale ostatni w naszym wyzwaniu obejrzymy cały w przyspieszeniu, bo czemu nie? Jak widzicie, znowu zmieniliśmy nasze źródło obrażeń na kapustę. Darmowy grzyb, jak to on, jest po prostu za dobry, żeby go nie wziąć. W dodatku powrócił duet magnesu z ziarenkiem kawy, który głównie zabiera wiaderko górę zombie czapki i prezenta od wybuchającego zombie. Użyliśmy również parasolek, aby chronić się przed bungee zombie i katapultą. Pozostałe dwa miejsca zajęła gruszka, bo to najszybsza i najtańsza roślina do one-shotowania, oraz mina ziemniaczana, która również może one-shotować, ale raczej używaliśmy jej do pierwszych kilku zombie, aby móc oszczędzić sobie słońca. Resztę czasu antenowego wykorzystam, mówiąc, że jeśli film się wam spodobał lub nie spodobał, to możecie napisać jakiś komentarz, łapkę dać czy coś tam. Wracając, na ostatniej fali trochę nas przetłoczyli przeciwnicy. W dodatku pojawił się gigant, ale mieliśmy wszystkie kosiarki przygotowane na ewentualne problemy. Olbrzym po otrzymaniu gruszki na wejściu dostał później drugą gruszkę i się złożył. Inne alejki dały sobie radę, oprócz górnej alejki, w której mamon nas rozjechał, ale później sam został rozjechany. W ten sposób udało nam się przejść całą grę bez używania roślin generujących słońca. Szczerze mówiąc, było to o wiele łatwiejsze niż na początku myślałem. W tle możecie jeszcze w ramach zwieńczenia zobaczyć zakończenie walki z bossem, oznaczające oficjalne skończenie kampanii w grze. Dzięki.